Witam wszystkich na pancernym kanale. Witam przede wszystkim z serweru Piaskownica. Na serwerze Piaskownica, jak wiecie, testowane są różne opcje, które kiedyś może wejdą do gry. W tym przypadku jest to opcja pocisków, czyli penetracji, utraty penetracji wraz z przebytą odległością. T110E5 dostało to lekkiego buffa, ponieważ ma teraz 440, zabiera 440 średnio hapsa na strzał. Wszystkie czołgi, które mają 120 mm lufkę, dostały takiego buffa. Także całkiem przyjemnie. Ja tu jadę teraz na lewo, ponieważ tutaj jest dobre miejsce dla E5, gdzie będzie mogła wychylać tylko wieżę, a ja będę mógł śmiało bić sobie przeciwników. Powiem Wam od razu, że udało mi się naprawdę tą bitwę wyciągnąć. W zasadzie wygrałem przegraną bitwę. Z pierwszych moich takich zaobserwowań to no, jest troszeczkę te czołgi ciężkie, niekiedy z większej odległości trudniej przebić. Nawet tymi mocnymi działami. No tu na razie widać sytuacja opanowana, ale na minimapce już widzę, że prawą stroną naciera dość duża grupa przeciwników i trzeba będzie tam wrócić. Słuchajcie, na piaskownicy gram bez golda. Jak widzicie, nie ma żadnych modów. I powiem Wam, że gra się tutaj teraz zdecydowanie przyjemniej niż na normalnym serwerze. Mimo że jest tutaj mniej map, bo chyba tylko 3. Ale teraz naprawdę decydują, że tak powiem, umiejętności każdego z graczy. No, widzimy już tutaj T57 i dwa inne medy tutaj nacierają. Coś mnie tu świeci.
Trzeba tu pomóc, ale ten med padł. Ze mną jest jeszcze obiekt 430. Pierwszy kolega E50. Za 474, także widzicie, że tutaj teraz damage na minuty wzrośnie. Przyjemnie się trochę strzela, ale trzeba pamiętać, że troszeczkę dłużej teraz ładują działa w tych czołgach, które dostały tego buffa. No tam w krzakach gdzieś jest TRV-103B stoi. Ale jak widzicie, raz za razem się ode mnie dinga. Zapewne jest to właśnie zaleta tego, że coraz mniejszą penetrację ma, a jest daleko. I trudniej mu się przebić przez mój pancerz. Pierwszy frag. No tu miałem kupę szczęścia. GWS to się przeliczył. Na szczęście nie wcelował, bo gdyby wcelował, to na pewno losy tej bitwy byłyby zupełnie inne. Tu nie do końca przycelowany strzał. No trzeba by tego T57 załatwić. No ale jak się tak stoi, no to się obrywa, no. Tak, jak już jestem, to i Szweda puknę. I do garażu 3 fragi na razie. Bitwę ogólnie na razie przegrywamy. No i w tym momencie GWS to już się bardziej postarał, żeby utrudnić mi życie. No nic, jeszcze nie przegraliśmy. No też jeszcze nie przycelowałem do końca, mogłem chwilę poczekać. No cóż, co zrobić. Remis. Nasz Batchat i FV4005 jest na górce. No FV już nie ma. I Batchata również, także jest 11 do 13. Dwie niszczarki widzę tam, że już na ogryzkach są. Także pomyślałem, że tutaj będzie teraz dobre miejsce, żeby się za tymi kamieniami okopać i po prostu czekać, aż panowie na mnie wyjadą.
Obawiam się, że jednak tego nie zrobią. A kurczę, byłoby to dla mnie dużo korzystniejsze, gdyby oni wyjeżdżali. Ale nie chcą zaatakować. Zostały dość potężne czołgi. FOH 155, FVB 183, no to są czołgi, które zjedzą mnie w krótką chwilę. No jakoś to trzeba rozegrać, trzeba grać ostrożnie. No tutaj nie wyjadą na mnie, pomyślałem, że jak pojadę z prawej strony tej góry, no to ewentualnie mogę coś podświetlić dla T57. Może się coś uda. O, jest foch. 462. A tam którego będzie trudno wcelować, bo on za tymi kamieniami tam jeździ, to... No szkoda, szkoda, że tam pojechał. No i właśnie T57 padło, zostałem sam. Czołgi przeciwnika, no nie byle jakie. Każde z porządnym kopnięciem. No i jeszcze ten przebrzydły babok, jak to mówi o nim Hallak. Gracz mi tu podpowiada, że VB 400 HP na shota jest. A trzeba tu ostrożnie wyjeżdżać, no.
O, jest baboczysko. 499. 873. Także jak tu popsuć grę? Grać artylerią. No potrafią utrudnić życie, no ale co, trzeba z nimi żyć. O, Gwiazda Śmierci, do widzenia. Nie wiem, co ten gracz robił. Zastanawiam się. Powinien mnie zniszczyć. Spał, nie wiem, SMS-a pisał, książkę czytał. Dla mnie szczęście, no co zrobić. O, i tu jedzie na mnie chyba najgroźniejszy przeciwnik. No teraz już muszę wcelować. On nie wcelował, a ja się nie pomyliłem tym razem, także focha nie ma, został babok. O, tu go chciałem trochę zmylić, że mu zniknę, że niby jadę dołem. Nie wiem, czy się dał na to nabrać, w każdym razie sami widzicie, bitwa wygrana. Udało mi się go zniszczyć, 3,5 tysiąca damage'u. Całkiem przyjemnie się na tej piaskownicy gra. Gra jest zawsze bardzo wyrównana. Także jeśli te rzeczy zostaną zaimplementowane do gry głównej, to będzie dla nas na pewno pożytek. Dzięki za oglądanie filmu. Zapraszam Was na następne moje filmiki. No i co, trzymajcie się, cześć!